Cześć, siema, witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Powoli dochodzę do formy. Mam jeszcze małą chrypę, ale już nie jest tak dokuczliwa, jak to było ostatnio. Dzisiaj miałem troszeczkę więcej czasu, więc postanowiłem sobie zrobić taki albumik roboczy z karteczek Panini, dokładnie z edycji Champions League dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście. Wszystkie karty plus powtórki włożyłem do albumu. Album jest nawet, nawet grubawy, jak widzicie. No i zobaczmy, co udało nam się w tej chwili nazbierać. Dodam i podkreślę, że część z tej kolekcji zawdzięczam Wam, z tego względu, że ostatnio przysyłaliście mi dużo przesyłek, w których były karty właśnie z tej edycji, między innymi z tej edycji. No i co mamy? Mamy trzy limitki. To jest Fabregas, Iniesta i Xavi. Tak to wygląda. Mamy tutaj kilka kart Fans Favorite. O, oświetlenie chyba jest kijowe, ale e, tutaj dalej widzicie karty e, Fans Favorite. Między innymi też Iniesta, Ramosa. E, mamy tutaj też karty Goalstopper. E, Victor Valdes chociażby. Tutaj zgromadziłem wszystkie karty Star Player. Mam ich dokładnie osiemnaście różnych. Plus oczywiście jakieś powtórki. Tak to wygląda. Zobaczcie, jak te gwiazdki się fajnie świecą, jak przekładam kamerę. No i lecimy ze składami w tej chwili. Te składy nie są jeszcze kompletne. No, gdyby ktoś widział, że ma coś, czego tutaj nie mam, no chętnie przyjmę, chętnie się wymienię. Czekam na propozycje. Zaczynamy tradycyjnie od Barcelony. I co mamy tutaj? Valdesa, chociażby Pedro, Puyola, Iniestę, Piqué, Xaviego właśnie, Abidala. Tutaj mamy Messiego też, Villa, który już niestety nie gra w Barcelonie. Była Barcelona, to oczywiście teraz czas też na Real. Zobaczcie, Cristiano Ronaldo na zwykłej karcie. Rzadko się zdarza to teraz niestety. To znaczy nie niestety, ogólnie rzadko się zdarza. Ramos, Alonso. Tutaj mamy Kakę, który też już nie, nie, nie gra w Realu.
Kolejnym zespołem jest Inter Mediolan, który w tamtym sezonie, w sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenaście dysponował świetną ekipą. Zwróćcie uwagę też na to, że karty tu nie mają kodów. Manchester United, tutaj niestety nie mamy bramkarza. Rooney, Giggs na koniec. Marsylia. Troszeczkę tych karteczek, między innymi, podkreślę raz jeszcze, dzięki Wam zebrałem. Szukałem dzisiaj usilnie checklisty Walencja. Nie mogłem znaleźć nic takiego bardzo, bardzo dobrego, także w tej chwili nawet nie wiem, ile kart brakuje nam jeszcze tutaj do kompletu. Bursaspor. Tak to wygląda. Tutaj mamy Bayern Monachium. Zobaczcie, bez charakterystycznego w tej chwili bramkarza, który będzie gdzie indziej, w innym klubie. Robben. Tu mamy Mirka Klose. Lam na koniec. Lyon. Francuski zespół. Dużo z tych zawodników y, kojarzymy z kart Euro dwa tysiące dwanaście z drużyny Francji. No i właśnie tutaj zobaczcie Schalke i Neuer jako bramkarz. Raul, Edu. <clears throat> Przepraszam. Kolejna drużyna połączona, turecka drużyna, e, dokładnie połączona ze Spartakiem Moskwa. Tutaj widzicie Spartak, Panathinaikos, Rangers, Chelsea, Choćby Drogba. Tutaj mamy boski Milan jak na te czasy. Świetna paka, Ronaldinho chociażby. Ibra, zobaczcie, jak to wyglądało. Silva, Pato, Nesta. Naprawdę świetna ekipa w tym roku. Benfica. Tutaj mamy chociażby Coentrao, David Luiz, Roma. Też świetni mm, klasowi zawodnicy. Chociażby Totti. Moim zdaniem legenda. Arsenal. Fabregas, Van Persie, Rosicki. Powoli zbliżamy się do końca. Tutaj mamy Rubin, nasz e, Rafał Murawski, Szachtar. Tu niestety zobaczcie, jak teraz Panini robi albumy. Ten album nam się rozsypał, rozkleił, dlatego tutaj nie ma jednej, jednej y, ścieżki zawodników. Także tak to wygląda. Powtórzę raz jeszcze, jeżeli ktoś ma coś, czego tutaj nie ma, chciałby się jakoś wymienić, oczywiście logicznie czekam na propozycję. Powoli zaczynam też składać inne albumy z innych edycji. Chcę Wam pokazać po prostu to, co nazbieraliśmy. Jeżeli chcecie, a wiem, że chcecie, jeżeli nie chcecie, to i tak pokażę w najbliższym czasie Euro dwa tysiące dwanaście. Mam zamiar też przypomnieć zeszłoroczną edycję Champions. No i powoli zacząć składać i pokazywać to, co nazbieraliśmy w tym sezonie. No cóż, dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.